Cześć, witam na kanale Joypad Monsters. Dzisiaj y, zrobimy niby unboxing, ponieważ miał być unboxing, ale nie miałem kamery w domu, a nie mogłem wytrzymać, żeby jej nie odpakować, także powoli po prostu będę pokazywał, co tu jest. Później po, może pokażemy poszczególne rzeczy oddzielnie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, no losujemy. Na początek Super Mario World w pełnym boksie. Nie będę go na razie otwierał, ponieważ zajmie to trochę czasu. Eee, nie pamiętam dokładnie tytułu tej gry. Jak sobie przypomnę, to najwyżej wpiszemy w komentarzu, także, bo nie potrafię teraz tego rozszyfrować. Eee, oryginalne Final Fantasy na Famicoma z dokładnie... E, gdzieś tu widziałem datę wcześniej. Szukam. No nie ma na pudełku. Może jest w środku, także na pewno też rozpakujemy tą grę i odpalimy. E, dalej. E, Pokédex do pierwszej serii Pokémon od numeru pięćdziesiąt sześć do sto jedenaście z różnymi śmiesznymi historyjkami z Pokémonami, grami i tak dalej. E, nie wiem, tu będzie widać na przykład każdy Pokémon ma swoją stronę. Dobra, mm, dalej. Kolejny Pokédex od pierwszego Pokémona do pięćdziesiątego piątego. Wygląda identycznie, tylko różni się Pokémonami i historyjkami. Dalej. Legend of Kage. Jedna z pierwszych gier, jaką grałem na naszym polskim Pegasusie. To gra też na Famicoma z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. W pełnym pudełku, z instrukcją, ze wszystkim. Mam nadzieję, że widać. Może pokażemy ją też później. Yy, dobra, dalej. Yy, tu jest jakiś baseball bez pudełka, który był dorzucony.
Mm, tak samo baseball. Ogólnie Japończycy mają dużą fazę na baseball i tych gier jest naprawdę mnóstwo. Yy, Gradius na konsolę Famicom. Yy, może jest data. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. No, bardzo w ładnym stanie. Pudełko jest gdzieniegdzie poprzecierane. Okej. Kolejny Pokédex od sto dwunastego do sto pięćdziesiątego pierwszego Pokemona, także na końcu pewnie będzie Mew albo Mewtwo, także jego możemy szybko pokazać. Historyjki, historyjki, jakieś gierki tu mamy. Mm. Tak, jest. sto pięćdziesiąty to Mewtwo. Nie wiem, czy było widać. I sto pięćdziesiąty pierwszy Mew. Ok, dalej. Eee, japońska instrukcja od Pocket Camera na Game Boya. Yy, o, instrukcja od Game Boy Pocket, to też japońska oczywiście, chyba wszystko będzie tu japońskie. Nie mam do końca pojęcia też, co tu się znajduje, nie wszystko zdążyłem przejrzeć. Eee, Fighting Golf. Może jakaś bijatyka na kije golfowe, zobaczymy. Eee, Dragon Quest jeden. Eee, Dragon Ball Z dwa. Na razie wszystkie te małe dyskietki takie pegasusowe są na Famicoma. Eee, Dragon Buster w złotym karcie. Trochę porysowany. Zobaczymy, co to jest. Dalej. O! To potrafię rozszyfrować, chyba wy też. To jest Kirby. Eee, nie pamiętam, czy Kirby na N E S-a miał save'y, ale ten ma na pewno trzy. Eee, dalej. Co tu mamy? Final Fantasy dziewięć na konsolę PlayStation. Japońskie wydanie. Z instrukcjami i ze wszystkim. Też sobie to przejrzymy. Mm, Dragon Quest cztery. Również na konsolę Famicom. E, Sky Kid. Bardzo ciekawa gra. Grałem w nią kiedyś, także e, dalej. Od tego nie potrafię rozszyfrować. Bardzo duża dyskietka na Famicoma. Mm. Pokémon Pinball na konsolę Game Boy Color. Sam kart, ale z tego co pamiętam, było chyba pudełko do niej. Eee, jakaś koszykówka z kartem, który ma zabezpieczenie na złącze, także może sobie tam leżeć spokojnie. Eee, F jeden Race, którego pewnie znacie z Pegasusa, czy tam z innych Famiclonów z targu. Mm, jakaś gra sportowa.
Dobra, i tu chwilę przerwy.
Poszło.
Dobra, jedziemy dalej. E, Yoshi Cookie. Cookies trzy. E, Dragon Quest trzy. Ogólnie te gry nie idą na sprzedaż, ponieważ jesteśmy tylko kolekcjonerami i będziemy nie grać i je trzymać. Dragon Quest dwa. Także mamy wszystkie cztery części, także wyzwanie, przejście po japońsku wszystkich części. Może być ciekawe. Yy, nie mam pojęcia, co to za gra. Wygląda jak Prince of Persia. Jak odpali, to zobaczymy. Ogólnie nie mamy pewności też, czy te gry działają, ponieważ to są śmieci z Japonii, tak. Dokładnie. Ludzie to wyrzucają na, do śmietników, a inni ludzie to zbierają i sprzedają. Znowu baseball. Yy, wyścigi konne. Yy, nie mam pojęcia. Bardzo ładna okładka. Gra z Konami. Mamy tutaj ładnie wygrawerowany napis. Wszystkie dyskietki z tyłu mają też jakiś krótki opis. O, teraz coś ciekawego. Eee, Zelda e, na konsolę Famicom, e, która e, na system Famicom Disk. Tak, tak wychodziły kiedyś w Japonii gry na takich dyskietkach. Także na pewno będziemy je odpalać, bo jak zobaczycie później, mamy taką konsolę. Eee, kolejna Zelda, to jest Zelda dwójka. Yy, dalej, no tu nie mamy okładki, także nie wiem, co to jest, zobaczymy. Yy, kolejny jakiś kart, kolejny baseball. Yy, jeszcze ogólnie te gry chyba wszystkie z tej edycji z takimi okładkami były po angielsku w Japonii, także mam nadzieję, że są po angielsku. Yy, golf, jakaś piłeczka. Yy, znowu baseball. Baseballi to chyba będziemy mieć ze sto sztuk, coś mi się wydaje. Oczywiście się śmieję. Tu jest też baseball na Famicom Disk. E, system. Nie mam pojęcia, co to za gra, ale bardzo ładna okładka. <laughs> Dobra. Mm. To jest przewodnik, tak, przewodnik, żeby wspomóc naszą grę w grze Zelda Link's Awakening, w której mamy opisane wszystkie plansze, bronie, postacie, oczywiście w języku japońskim, mapy. W ogóle najlepsze jest to, że to kosztowało siedemset pięćdziesiąt jenów, to jest jakieś dwadzieścia złotych. U nas za taki przewodnik nie wiem, ile trzeba by było zapłacić. O, dalej, teraz coś ciekawego. Zelda Four Swords na konsolę GameCube z kablem do podłączenia Game Boy Advance, który Pozwala, po, pozwala grać więcej niż jedną osobę. I co tu jest bardzo ciekawego? No, oryginalny kabel oczywiście, ale gry na GameCube'a w Japonii są tej wielkości, są w papierowym, w papierowym, tak, w kartonowej otoczce takiej i w takim małym pudełku. Także dla porównania pokażę Wam y, europejskie i amerykańskie pudełka od GameCube'a, także widzicie, że są o wiele mniejsze. Ok, dalej. Y, co my tu wygrzebiemy? Mm, Super Mario World znowu na konsolę Super Famicom. Trochę dojechany z mapą i z instrukcją. Mm, dalej. <laughs> Baseball. E, Final Fantasy jeden i dwa na jednym karcie. Niestety bez pudełka, ale z instrukcją kolorową, z opisem joysticków i innych takich pierdół. E, nie mam pojęcia, co to za gra. E, tak, tutaj mamy karty Pokémon, które są dosyć rzadkie, a przynajmniej ta. O, dokładnie. Jest to Mew z pierwszej serii japońskiej. Nie pamiętam, jak się ten Pokémon nazywa nikt. Eee, o, Mario Golf na Famicom Disc. Mm, o, teraz coś znowu ciekawego. Eee, Zelda Minish Cap. Eee, nie wiem, czy będzie widać, ale postaram się pokazać całe pudełko, bo jest o, śliczne. I na każdym w ogóle zagięciu i tak dalej mamy jakieś elementy z gry. To jest bardzo fajnie zrobione. Oczywiście w środku jest gra i kolorowa instrukcja. Dobra, y, dalej, co my tu mamy? Y, Ni no Kuni y, na konsolę Nintendo D S, które wyszło tylko w Japonii. Bardzo fajna gra. Y, taka ciekawostka, którą ostatnio odkryłem, y, jest zegar y, gry, znaczy, który pokazuje, ile przegraliśmy gry. I niestety kończy się na dziewięćdziesiątej dziewiątej godzinie, pięćdziesiątej dziewiątej minucie i pięćdziesiątej dziewiątej sekundzie. Czyli jak przegramy więcej niż sto godzin, nie będziemy wiedzieć, ile tak naprawdę przeszliśmy tej gry. Dobra, dalej. Znowu PlayStation, Final Fantasy osiem. Znowu PlayStation i kolejne Final Fantasy dziewięć, tym razem oryginalne w folii, także jest nowe.
Mm, o i kolejne Final Fantasy, w tym przypadku Final Fantasy siedem, też zafoliowane, także na razie nie będziemy go otwierać. E, grzebiemy tu dalej. Teraz coś ciekawego. Limitowana edycja Ni no Kuni, e, poprzedniego, które też wyciągnąłem. Jest też zafoliowane, nowe. Zawiera Księgę Czarów, która ma chyba ponad dwieście pięćdziesiąt stron, jak dobrze pamiętam. Rozpakujemy to później, także będziecie mogli zobaczyć, co znajduje się w środku. Żeby nie było, że mało, to kolejne Ni no Kuni, też w limitowanej edycji, które wędruje do naszego kolegi Dominika. Eee, co my tu mamy dalej? Drukarka do Game Boya. Bardzo ciekawa rzecz. Możemy sobie wydrukować, mając kamerę, możemy wydrukować sobie swoje zdjęcie lub jeżeli przejdziemy wszystkie części Pokémon, dyplom lub każdego swojego stworka. Yy, drukarka idzie dla naszego kolegi Hikomikosa, który jest wielkim fanem Pokémonów. Dobra, grzebiemy dalej. Eee, możecie tę grę kojarzyć bodajże pod nazwą Bomber Jack z konsoli Pegasus. To jest jedna z moich ulubionych gier, no nie mogłem sobie po prostu odżałować, żeby nie mieć oryginalnego wydania, które jest dokładnie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Jest nowe, zapakowane, bo sprawdzałem, ale możemy, może pokażemy wam to później. A teraz zaczyna się bardzo ciekawa rzecz, bo zostały same gry na Game Boya. Lecimy po kolei. Legend of Zelda Link's Awakening w pełnym pudełku. Dalej. To samo. Czyli mamy podwójne. Ok. Mm. Zelda Oracle of Season albo Oracle of Age. Nie, nie pamiętam, które pudełko było tego koloru, a nie potrafię tego rozszyfrować. Eee, Pokémon Yellow, którego na pewno też rozpakujemy, bo różni się od europejskiej edycji. Eee, kolejny Pokémon Yellow. Dalej, eee, Pokémon Pinball. O, i to jest dyskietka, którą, z tego jest dyskietka, która gdzieś tu się walała, że później ją uzupełnimy. Eee, Pokémon Puzzle. Kolejny Pokémon Pinball. Eee, Pokémon Green, który wyszedł tylko w Japonii. Eee, Pokémon Red.
Pokémon Crystal. Tu może szybko pokażę, bo to zajmie chwilkę. To jest bardzo fajna rzecz, której nie ma w europejskich i amerykańskich wersjach. Z tyłu mamy yy, takie oto logo. Dobra, dalej. Yy, Zelda Link Awakening D X. Mm, Pokémon Green. Pokémon Crystal. Pokémon Red. Już nie wiem, gdzie tego rzucać, a jeszcze trochę zostało. Pokémon Training Card i karty, które pokazywałem wcześniej, prawdopodobnie są z tych pudełek. W Europie, jak dobrze pamiętam, był, miał tylko chyba we wszystkich, a w Japonii były losowe. Kolejny Pokémon Training Card, Pokémon Silver, Pokémon Gold, Pokémon Silver, kolejny Silver, szaleństwo, szaleństwo. Pokémon Gold, Boże, jakie to nudne. Dobra, i tutaj znowu Gold i jeszcze trzy e, Pokémon Blue. Mm, jakiś papierek z którejś z gier wypadł. E, dobra, mm, tu już została nasza ostatnia niespodzianka, także szybko pokażę, co znajduje się we wszystkich e, grach Pokémon. Czyli standardowe pudełko, e, kart z grą. E, Gry z Japonii działają na europejskich konsolach, także jakbyście chcieli kiedyś sobie kupić, to się nie bójcie. E, Książeczka kolorowa z opisami, z Pokemonami, co robić i tak dalej. I w naszej chyba się znajdował Trainer Guide, czy jak to się tam mówi, a w japońskiej mamy w każdej części taką oto mapę. Jak widzicie, jestem zasypany grami z Japonii, bogactwo, yeah! A teraz rzecz, o którą walczyłem wiele lat. Twin Famicom na licencji Nintendo zrobiony przez Sharpa. Co w nim takiego ciekawego? To, że odpala gry z klasycznego właśnie Famicoma i ma wbudowany dysk do Famicom dysków. Nie trzeba mieć po prostu wtedy Famicoma i ogromnej przystawki, tylko wszystko mamy w jednej konsoli. Dodatkowym plusem jest to, że ma wyjście cincze i nie musimy się męczyć z szukaniem kanałów i działa to, i działa on na normalnych telewizorach L C D. Oczywiście obraz jest trochę rozciągnięty, ale jeżeli nie mamy w domu retro telewizora, możemy sobie spokojnie tą konsolę podłączyć do e, naszego telewizora. E, jedyny minus tej konsoli, e, który może będzie widać, bardzo krótkie kable, które niebawem będę przerabiał, już zamówiłem przewód, e, zrobię sobie dłuższe kable, może nawet zamontuję wtyczkę. E, mamy, nie wiem czy będzie widać, przesuwaki turbo do obu przycisków. E, taka śmieszna jeszcze sytuacja. E, kupiłem tą konsolę w japońskim serwisie. E, w domu e, w, okazało się, że e, znaczy o, powiedzmy tak <laughs> jeszcze, bo się trochę zapędziłem. E, w konsoli została wymieniona taśma i gumka napędowa do e, odtwarzania dysków, do silnika. I w domu okazało się, że w serwisie niestety źle poskręcali e, sam dysk, który, który pokazywał błędy i nie chciał działać. Ale na szczęście za pomocą maila udało mi się ustawić głowicę i naprawić tą konsolę. Także wszystko działało idealnie. Także w następnym odcinku odpalamy Famicoma.